Cześć. Nazywam się Sylwia Kosiak. Jestem certyfikowanym coachem, hipnoterapeutą, ale też mam za sobą takie dosyć rozległe doświadczenie w biznesie, ponad dwadzieścia lat pracując w wielkich korporacjach i też jestem zaangażowana w rozwój duchowy od kilku lat i tutaj tak naprawdę zadziało się bardzo, bardzo dużo przez te kilka lat w moim życiu i dlatego też się z Tobą chcę tym podzielić, moim doświadczeniem i tak naprawdę tym, co przeszłam, bo, bo sama korzystałam z tego na swojej ścieżce i w wielu momentach było to dla mnie bardzo, bardzo pomocne. I dlatego też Ciebie do tego zachęcam. Kiedy wkraczamy na tą naszą ścieżkę rozwoju duchowego, to tutaj nasz umysł lubi czasem nam płatać takie różne figle. I w zależności od tego, w jaki sposób on funkcjonuje, czego się jakby nauczył, to czasami jest nam dość łatwo, a czasami bywa, że ten umysł robi się jeszcze taki bardziej jakby niepokorny i warto po prostu mieć taką możliwość spojrzenia na to, co się dzieje z nami, posłuchania o tych różnych pułapkach, po to, aby tak naprawdę móc z nich wyjść. To, co ja usłyszałam niedawno, co było takie dla mnie właśnie bardzo ważne podczas współpracy ze swoją mentorką, to, to właśnie taki głos, że problemy tak naprawdę nie są po to, aby w nich siedzieć, <laughs> ale po to, aby z nich wyjść. I też przypomniało mi się takie piękne stwierdzenie, piękne słowa. Nie pamiętam, czyje one były, natomiast one mają taką bardzo dużą mądrość w sobie, że jeżeli masz jakiś problem, to też jest na to rozwiązanie, a jeżeli nie ma rozwiązania, to tak naprawdę nie ma problemu. Ja Ciebie zachęcam do takiej, wiesz, szczerej oceny tego, co się z Tobą dzieje, w jakim miejscu w tym momencie jesteś, co Tobą kieruje i czego tak naprawdę podświadomie bądź nieświadomie chcesz, do czego tak naprawdę dążysz. I robienia sobie takich regularnych restartów, tak jakbyś restartował, restartowała system w komputerze. To jest, to jest takie istotne właśnie, szczególnie jeżeli podążamy po prostu tą ścieżką rozwoju, żebyśmy mogli sobie zrobić taki restart co jakiś czas, chociażby raz w miesiącu, takie króciutkie podsumowanie nawet tego, co się wydarzyło, co nam służyło, a co może niekoniecznie, gdzie może utknęliśmy i nie do końca chcemy się nawet czasem przed samymi sobą przyznać.
To, to bardzo pomaga, naprawdę. I też takie właśnie podejście z takim umysłem, który potrafi też wszystko jakby zakwestionować, nawet tą naszą ukochaną metodę, nawet tą naszą ukochaną ścieżkę. Nie po to, żebyś nie korzystał, nie korzystała z tej metody dalej, bo to nawet nie o to chodzi, ale chodzi o to, żebyś właśnie miał taki pełny ogląd sytuacji, tego, co się dzieje, czy gdzieś nie utknęłaś, nie utknąłeś, bo bardzo często jest tak na tej ścieżce rozwoju duchowego, że my idziemy, zmieniamy jakieś fragmenty, uleczamy, uzdrawiamy siebie, ale też w niektórych sytuacjach właśnie utykamy i tworzą się nam nawet czasem nowe, niekorzystne, że tak powiem, przekonania. No i dzięki temu po prostu umysł ma jakby też taką możliwość, aby nas dalej gdzieś trzymać w tych, w tych swoich uwarunkowaniach, programach i nie otwierać nas na to, co jest nowe, co jest nieznane i do czego na przykład życie gdzieś nas prowadzi. Ja opowiem Ci taką moją przygodę <laughs> z przeznaczeniem, tak to mogę powiedzieć, dlatego że bardzo, bardzo mocno się temu upierałam. To była taka moja wewnętrzna walka, której nawet momentami nie chciałam widzieć i udawałam, że tego nie widzę, chociaż to po prostu, no wiadomo, w jakiś sposób czułam i to czasami gdzieś, gdzieś wracało. Jakiś czas temu zobaczyłam na jednej z ceremonii tę taką po prostu swoją ścieżkę, tak, bo to też było jakby moja intencja, jedna z moich intencji właśnie. No i zobaczyłam tam siebie jako szamankę. I bardzo, że tak powiem, szybko mój umysł, ponieważ tam się wydarzyło bardzo dużo innych rzeczy, które, które na dany moment jakby były istotniejsze dla mnie, tak naprawdę rozpadł się właśnie cały, <laughs> cały mój świat, to wszystko, co o nim myślałam, co wszystko, co do tej pory wierzyłam, to to po prostu zostawiłam sobie gdzieś na koniec. Potem mój umysł szybko uznał, że to w ogóle nie jest dobra droga i to nie jest na pewno moja droga. No właśnie. A do tego jeszcze, ponieważ ta ceremonia też przyprowadziła mnie na satsang, do tego jeszcze podczas słuchania satsangu ja jakby się jeszcze upewniałam, tak? I ten mój umysł, który był na początku bardzo niepokorny, on po prostu w jakiś sposób totalnie ten szamanizm odrzucił. I też nie zauważyłam tego, co się działo, takiego, wiecie, naturalnego tak naprawdę, gdzie mnie życie prowadziło, gdzie mnie życie pociągało.
podczas takich no, zwykłych, codziennych rzeczy. No właśnie ono mnie ciągnęło w te szamańskie klimaty, przez takie, wiecie, bardzo drobne rzeczy. A to coś mi się, a, a to przyszła do mnie, że tak powiem, rapę, tak? I gdzieś ciągnęło mnie w kierunku właśnie takich grzechotek, czy gdzieś na Facebooku oglądałam sobie proces tworzenia bębna i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj tego typu rzeczy pojawiały się tak jakby naturalnie, taka chęć po prostu, e, taka chęć ciała, chęć organizmu do, do, do konkretnego działania. Natomiast ja to totalnie odkładałam, pomijałam. No a potem oczywiście dokleiły się do tego takie nowe przekonania satsangowe, tak, że, no to, no, że to jest akurat niepotrzebne, nie jest to dobra metoda, to do niczego nie prowadzi i tak dalej, i tak dalej. No i, że tak powiem, to trwało no, nawet ponad dwa lata tak naprawdę, tak? I życie mi podsuwało to w różny sposób, a to jakiś znajomy powiedział, a bo wiesz, bo ty tak wyglądasz jak szamanka, a to gdzieś usłyszałam znowu jakieś takie słowo od kogoś innego i jeszcze od kogoś kolejnego. I takim przełomem tak naprawdę dla mnie to był kwiecień, kiedy, kiedy właśnie ktoś policzył po prostu moje cyferki z mojej daty urodzenia, no i powiedział mi to wprost: słuchaj, tutaj u ciebie to jest taki, taki, tak, ty jesteś szamanką i tak naprawdę tak to wygląda po prostu, tak? No i wiecie, i wtedy e, nie mogłam zaprzeczyć, bo też ta osoba jakby powiedziała mi o pewnych takich moich umiejętnościach, zdolnościach, które faktycznie przejawiały się w moim życiu przez cały czas i z których nie do końca sobie świadomie jakby zdawałam też sprawę. I, no i trudno już mi było tutaj w tym momencie zaprzeczać, tak? Do tego też ja jestem hipnoterapeutą, więc czasami też bardzo, bardzo lubię korzystać sama z takich hipnoz też, tak? I być prowadzoną. Więc do tego też tak naprawdę bardzo często, kiedy pracowałam ze swoimi zdolnościami, umiejętnościami w hipnozie, kiedy chciałam odblokować jakby te potencjały, te zasoby, no to właśnie też pojawiały się tak naprawdę te, te szamańskie moje różne wcielenia wtedy. Jest, i, i, i to też widziałam, tak? Więc to był taki pierwszy moment, kiedy po prostu przestałam jakby zaprzeczać. I postanowiłam się temu jakby bliżej przyjrzeć, dać sobie trochę czasu i się temu poprzyglądać po prostu, tak? I wiecie, i to było takie moje pierwsze jakby otwarcie, bo przyznam się szczerze, pomimo tego, że satsang uwolnił bardzo, bardzo dużo i moich niekorzystnych przekonań, i też takich identyfikacji z pewnymi rolami czy z pewnymi działaniami i, i, pozmien- i po prostu te zmiany zaistniały w moim życiu, to po prostu ze mnie odpadło i tak naprawdę zaczęło się dziać inaczej, to nie zauważyłam właśnie, że mój umysł stworzył kolejne, że tak powiem, przekonania, które gdzieś mnie w jakiś sposób ograniczały. I nawet sama się do tego nie chciałam przyznać, właśnie w związku z tym szamanizmem, tak? I tak naprawdę ja już od kilku miesięcy, słuchając satsangu, zauważyłam, że tutaj po prostu jakby no nic się nie dzieje takiego, tak? I jak, jakby jakakolwiek zmiana nie następowała. I owszem, oczywiście pomyślałam sobie, że tak jest, tak ma być, tak, więc ten czas mi jest potrzebny i on pewnie był mi potrzebny, e, chociażby nawet właśnie do tego, żeby zauważyć to, więc z tym nie dyskutuję. Natomiast nic się tutaj właśnie nie wydarzyło. I tak od kwietnia, kiedy już usłyszałam, że to po prostu wynika z mojej daty urodzenia i tak jest, gdzieś tam powoli się otwierałam, a może jednak, tak, może jednak to faktycznie właściwa ścieżka dla mnie, może jednak powinnam się tym zainteresować. I wpadł mi w oko taki filmik właśnie mojej mentorki, z którą obecnie pracuję na YouTubie. On po prostu zaczął mnie bardzo, bardzo przyciągać i też usłyszałam tam pewne słowa, które zaczęły we mnie pracować. Tak samo to było, jak trafiłam na satsang, tak? To też usłyszałam pewne słowa, które bardzo pracowały i te słowa przyciągnęły mnie tam po prostu. No więc postanowiłam się przyjrzeć i umówić na spotkanie tak naprawdę z tą osobą. Porozmawiałyśmy, bardzo dobrze czułam się w tej energii i te parę słów już tak naprawdę rozbiło część takich moich nieświadomych przekonań. Więc zauważyłam, że to po prostu nastąpiło od razu, tak? Tutaj się to tak szybciutko bardzo zadziało. Dostałam dwie oferty, jedną na krótszą współpracę, drugą na dłuższą. I powiem szczerze, nawet niekoniecznie chciałam, tak, tą dłuższą współpracę brać pod uwagę. Tutaj oczywiście ten umysł zaraz też wytoczył, wytoczył serię argumentów takich typowo finansowych, dlaczego nie mogę, dlaczego nie powinnam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i to był taki, wiecie, dla mnie taka lampka alarmująca, że skoro umysł jest tak głośny i tak bardzo krzyczy i tutaj tak bardzo jest dużo rzeczy na nie, no to powinnam sobie zrobić takiego stopa. <laughs> I, i po prostu za-, poczekać chwilę, tak? Zobaczyć, co to życie przyniesie. No i wiecie, wycofałam się, że tak powiem, mówię zaraz, zaraz, chwila, moment, <laughs> poczekaj. Mówię, życie, daj mi znać, co tak naprawdę, w którą stronę mam pójść, co mam zrobić. I słuchajcie, to co się wydarzyło, było dla mnie niesamowite. Po prostu tak jak się to czasem dzieje, tak? Przyszła fala, w dwie minuty pozamiatała przekonania finansowe. Tak jakby życie uśmiechnęło się do mnie i powiedziało, słuchaj, wyczyściłem co trzeba, wyczyściłam co trzeba, a teraz wybieraj. <laughs> No i w takiej sytuacji po prostu już nie mogłam podjąć innego wyboru, tak? To było takie jasne i oczywiste. I nawet przed naszym pierwszym spotkaniem po prostu zadziało się mnóstwo. Ta fala zaczęła właśnie przychodzić i czyścić takie przekonania umysłowe, w których gdzieś utknęłam bardzo, bardzo mocno. I dlaczego się z Tobą tym dzielę? Dzielę się z Tobą tym dlatego, że właśnie um, wstępując na tą drogę rozwoju, na początku ten nasz umysł jest taki naprawdę bardzo głośny. To, co ćwiczymy sobie słuchając satsangu, to ten taki neutralny umysł, tak? Taki ani pozytywny, ani negatywny, taki właśnie jakby neutralny, obojętny. Ale czasem jest tak, że jak brakuje nam tej pozytywnej części jakby umysłu, to po prostu ten negatywny potrafi gdzieś mocno nad nami zapanować, szczególnie jak się jeszcze właśnie nieświadomie z jakimiś różnymi rzeczami identyfikujemy. I tak jak to było w moim przypadku, tak? Gdzieś tutaj identyfikowałam się z tymi przekonaniami, których nie strawiłam ja, z tymi słowami, które nie do końca, że tak powiem, przełknęłam, po prostu wzięłam je, tak wiecie, na umysł i one stworzyły taką zaporę przed, przed tym, co życie miało dla mnie tak naprawdę, przed krokiem zgodnym z moim serduchem i z kierunkiem życia po prostu. I, no i dlatego się też nic nie działo, jakby nic się tutaj nie wydarzało, tak? Było wszystko tak samo po prostu, można powiedzieć, w taki sposób. I, i warto właśnie po prostu kwestionować, robić sobie takiego stopa, umacniać ten swój kontakt z tą twoją wyższą istotą, z tym twoim sercem, abyś mogła wyłuskać, mógł wyłuskać te takie mm, prowadzenie życia po prostu, tak? To, co właśnie przez ciebie ma przepływać, a niekoniecznie to, co jeszcze gdzieś idzie e, z umysłu.
Bo, bo właśnie tak czasem się z nami dzieje. Ten nasz umysł lubi, szczególnie jak wstępujemy na tą drogę duchową, to on lubi jakby nasze stare uwarunkowanie ubierać w takie nowe prawdy, w te prawdy duchowe. On się tak, wiecie, odświeża, odświeża to, co stare i, i, e, i bardzo często jest tak, że przez jakiś dłuższy czas możesz w ogóle tego właśnie nawet nie zauważyć, no bo to są te prawdy duchowe, z którymi się teraz identyfikujesz, tak? Które są teraz dla ciebie istotne, których teraz słuchasz, a one mogą gdzieś być takie tylko i wyłącznie właśnie z umysłu i blokować ci po prostu to twoje pełne otwarcie, blokować ci gdzieś na ten pełny przepływ życia i na płynięcie w kierunku, w kierunku, który życie dla ciebie tak naprawdę przynosi. Także popatrz sobie też na to tak szczerze, z takim, wiesz, otwartym umysłem i, i pokwestionuj trochę tych wszystkich rzeczy, pokwestionuj e, szczególnie te, gdzie jakby bardzo mocno się trzymasz umysłowo, tak? Tak jak ja właśnie, że nie, że to na pewno nie to. Czy ty na pewno rozumiesz, doświadczyłeś, co to znaczy? Czy tylko powtarzasz to słowo, bo je po prostu usłyszałeś i, i wiadomo, nauczyciel jest autorytetem, ale tak naprawdę każde słowo musi być przełknięte, zrozumiane tak od środka, co ono dokładnie oznacza, a nie tylko, że tak powiem, wzięte, e, wzięte po prostu i wklejone do, do umysłu, tak? Więc popatrz sobie na to, jak to właśnie jest w Twoim przypadku i jak to się z Tobą dzieje. Bardzo często jest też tak, że właśnie ten nasz umysł, jak się przebiera w to nowe, nowe, odświeżone, duchowe przebranie, no to on po prostu działa na bazie starego uwarunkowania, czyli będzie w dalszym ciągu trzymał nas w takim poczuciu winy, będzie w dalszym ciągu trzymał nas w takim jakby uwięzieniu, powtarzając właśnie niestrawione prawdy duchowe. Szczególnie jak masz za sobą bardzo dużo trudnych doświadczeń i gdzieś nie do końca one wszystkie są świadome, zintegrowane i nie wszystkie emocje są uwolnione, to ten umysł, to to ego duchowe lubi to wykorzystywać. W jaki sposób? No w taki sposób, że przecież słyszysz, tak, że jesteśmy jednością, przecież słyszysz, że tak naprawdę no, trzeba po prostu wybaczyć, zostawić to wszystko, tak? No i ten umysł, jak będą przychodziły ci jakieś różnego rodzaju myśli związane z twoim przeszłym doświadczeniem, On będzie ciebie właśnie trzymał w tym poczuciu winy, tak? No bo przecież jak to? Wiesz, że nie jesteś osobą. Wiesz, że mm, tak naprawdę wszyscy w naszej istocie jesteśmy tym samym, tak? A ty tutaj się jeszcze dalej złościsz na kogoś. I ty tutaj w dalszym ciągu czujesz się jakoś niekomfortowo z tym kimś i, i tak bardzo możliwe, że będzie ciebie prowadził do takiego starego działania, tak? Czyli będziesz sobie mówić, że wybaczam i tak dalej, zapominam o tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej. I będziesz się po staremu tak naprawdę spotykać i nie stawiać granic, tak, które, które po prostu twoje serce tak naprawdę pragnie. I, i pragnie tak, żebyś zadbał o siebie jak najlepiej, bo, bo wiesz, nie ma niczego złego w tym, że czasami czujemy złość, nawet za takie rzeczy, które wydarzyły się w przeszłości. I one po prostu mają to do siebie, że gdzieś siedzą w naszej pamięci głęboko, siedzą w naszych emocjach i nie zawsze chcą wyjść. Nie zawsze jak spojrzysz na to w taki sposób, no to będziesz w stanie stwierdzić, czy już tam nic na pewno nie ma, czy, czy już jakby nic ze sobą nie ciągniesz. I jeżeli zdarza ci się właśnie coś takiego, powtarzanie takich prawd i, i jakby czujesz, że nie wiesz, co masz zrobić do końca i, mm, no i po prostu tak trochę się miotasz w takiej klatce, no to właśnie może być tak, że twój umysł przebrał się w takie piękne ego duchowe i gdzieś stosuje to samo uwarunkowanie co kiedyś, tylko właśnie e, oparte na tych twoich nowych przekonaniach. Niekoniecznie, że tak powiem, słusznych w tym momencie. No bo owszem, e, wybaczyć, zapomnieć trzeba będzie, bo to jest przeszłość i nie ma sensu, żebyś to ciągnęła ze sobą. Natomiast często jest tak, że tam też trzeba zajrzeć i trzeba pozwolić sobie poczuć te wszystkie emocje, tak, które czujesz, po to właśnie, żeby je zostawić, żeby je uwolnić, żeby one nie siedziały. I życie e, bardzo często właśnie po to ci to przynosi, te myśli, te emocje, po to ci to pokazuje, e, żebyś właśnie miał taką możliwość zostawienia tego. E, I niekoniecznie obojętność wobec tego zawsze zadziała. E, dlaczego? No dlatego, że tam też często są takie ukryte jeszcze negatywne przekonania odnośnie samego siebie, a tym samym odnośnie innych, a, a czasami nawet negatywne przekonania odnośnie Boga. Tak też się zdarza, bardzo różnie. E, tam też są właśnie ciągle te niskowibracyjne emocje.
I tutaj, no w moim przypadku ta neutralność, ta obojętność, ona działała przez chwilę, ale przez bardzo krótką chwilę. I naprawdę przetestowałam to przez długi okres czasu. Po prostu to ciągle wracało i coraz bardziej, z coraz większą intensywnością i coraz większą intensywnością. No i pomogło mi ponowne zajrzenie tam na chwilę, tak? I pozwolenie sobie poczuć tego wszystkiego jeszcze raz. I, i dzięki temu po prostu to ta chmura niepotrzebna jakby po prostu się totalnie rozpadła, tak? Jej, jej nie ma. I też do tego właśnie Ciebie zachęcam, do takiej otwartości w rozwoju, do, do po prostu zajmowania się tym, co na ten moment w Tobie tak naprawdę jest żywe. I jak sobie szczerze popatrzysz, poobserwujesz, zakwestionujesz wszystko, co mówisz najczęściej, no to zobaczysz. Bardzo wyraźnie życie też Ci pokaże, bardzo wyraźnie, co jeszcze gdzieś warto za sobą zostawić. Bo nie chodzi tutaj oczywiście o to, aby się w tym taplać nie wiadomo ile czasu, bo też jest taki biegun drugi umysłu, tak, że, że on bardzo często lubi, e, lubi zakładać takie ubranko z takim właśnie, e, z takim właśnie napisem, jeszcze ciągle jest coś ze mną nie tak i mam coś do czyszczenia, tak? No i to też nie o to chodzi, żeby z tym iść e, i, i czyścić, i czyścić, i czyścić w nieskończoność, bo, bo faktycznie tak też można. Ale jeżeli coś jest żywe w tobie, jeżeli coś wraca i, i po prostu ta obojętność e, nie działa, a ty naprawdę gdzieś czujesz się z czymś niewygodnie, niekomfortowo, no to są takie momenty, w które warto po prostu zajrzeć. Na dzisiaj to tyle. A jeżeli chcesz e, takiej pomocy właśnie w prowadzeniu ciebie, w zastanowieniu się może, co jest dla ciebie na ten moment istotne, czy też w takim poczuciu głębszego kontaktu ze sobą po prostu, z tym swoim serduchem, czy też zamknięciu jakichś właśnie swoich trudnych spraw, to ja Ciebie serdecznie zapraszam do współpracy ze mną. Dziękuję Ci bardzo. Trzymaj się, pa pa.